Proszę, ale ładnie wyglądacie, no naprawdę.
$5, $5. On i jego fura. Moje.
Pozdrowienia z brytyjskich Wysp Dziewiczych. Dzisiaj spędzamy cały dzień na Anegadzie, jedynej płaskiej wyspie z archipelagu. Pozostałe wszystkie to wyraźne górki. Co ona tutaj ma do zaoferowania? No, można wynająć samochód, tak jak my zrobiliśmy. Cały dzień, w zasadzie od 10. Teraz mamy 16, a jeszcze nie skończyliśmy. Jeździmy sobie po różnych fajnych plażyczkach, barach, innych ładnych miejscach. Takich widoków jak jest za mną, jest tutaj dosyć sporo. No, dziękuję pięknie.
Brytyjskie Wyspy Dziewicze. Wysepka Sandy Cay koło większej wyspy Jost Van Dyke, dosyć popularnej.